Dam, dam, dam! Jeszcze raz. <laughs> Falstart. Dam, dam, dam! Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, witam was przy kolejnym odcinku z Death Road to Canada, czyli naszej kolejnej przygodzie, gdzie będziemy uskuteczniać podróż łącznie z moimi widzami właściwie ze streamów, którzy zgłosili chęć obecności w dzisiejszym odcinku. Będzie to SMA, który chciał być w naszym odcinku, nie SMA, będzie liderem i będzie to też już dobrze widzicie jako jego koleżka w podróży DAOSHIFU. DAOSHIFU co prawda się nie zgodził, ale myślę, że wcale się nie obrazi. SMA jest chirurgiem, jego traitem jest Berserk, czyli absolutnie nie mam pojęcia, co to jest, ponieważ to są postaci, które generuję sobie losowo, żeby wiecie, nie było, że coś jest ustawione. Są one losowe. DAOSHIFU jest wojownikiem, który jest troszkę paranoikiem. Jedziemy z koksem do Kanady! Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, naszym zadaniem jest dojechanie do Kanady, ponieważ podobno według miejskich legend tam właśnie plaga zombie nie dotarła i z którą będziemy się my akurat borykać. Do dojazdu jest ileś tam dni, których akurat liczby teraz wam nie jestem w stanie podać i pędzimy podróżą! Grupa zobaczyła dom na drodze, wygląda, że jest dość cicho na zewnątrz, ale zaglądając przez okno okazuje się, że jest dość dużo kształtów, które lurkują w ciemnościach. Rozmiar to jest prognoza hordy, sparse, czyli tak niezbyt wiele, sluggish, czyli dość opieszali i późny poranek. Lecimy splądrować go, zobaczymy, co też mamy. Ekwipunku jeszcze nie wrzucamy, nie wiem, co ten SMA taki zmęczony na starcie, bo jak widać serduszko ma dość kiepskie. Wskakujemy, dobra, zombiaków trochę będziemy omijać, jedną apteczkę. W związku z tym, że zombie nie są jakoś specjalnie agresywne, my też w stosunku nich nie będziemy, żeby czasami ich nie jątrzyć. Bo podniesiemy to krzesełko, akurat widzę, że DAOSHIFU tam wydał śmierć ostateczną. Dobra, mamy jedzonko, bierz jedzonko, super. Tutaj jednego poczęstujemy krzesłem, nic tutaj więcej nie ma, widzę, że tam obiekty nieaktywne, wdepłem w mózg. Dobra, dwa pokoje, 15 dni do Kanady. Dobra, jedna apteczka, super. Nie ma specjalnie dużo jakoś w tym domu faktycznie ani zombiaków, ani lutu jakiegoś konkretnego, 9 ammo. Dobra, DAOSHIFU tam talarkuje, ja będę oszczędzał swój tasak do mięsa, żeby nam się czasem nie zepsuł i żebyśmy nie zostali z gołymi rękami, bo też tak może się zdarzyć. Nie jest to oczywiście najbardziej korzystne wyjście z sytuacji, co możecie sobie wyobrazić oczywiście, bo jak przeciwko hordzie zombie startować z czystymi piąchami. Dobra, to krzesło, bo tutaj zaczęli mnie zaczepiać, nie byłem na to gotowy. Mam jeszcze jedne drzwi do sprawdzenia, jest coś w szafce. Dobra, SMA, lecimy. 6 ammo do shotguna. No fest tam DAOSHIFU tym toporem ora całkiem nieźle. Dobra, zaoraliśmy Trochę darów, plus 2 do jedzenia, plus 2 do apteczek, 9 ammo i 6 do strzelby. Pędzimy w takim razie na drugą miejscówkę. Dobra, grupa rozbiła namiot w jakimś tutaj najbezpieczniejszym miejscu, w którym potrafili znaleźć, na opuszczonym polu do minigolfa. Zjedliśmy mały posiłek, minus 4. Rano znalazło się, znaczy znaleźliśmy piłeczkę golfową i ten kij taki do wkładania tam, wiecie, przy ostatnim dołku takiej puty się nazywa, nie wiem, jak się wkładacz się nazywa, chyba tak. Grają szybką grę. DAOSHIFU dostał troszkę potrzebnych mu ćwiczeń. SMA zmęczył się i zgubił piłeczkę, ale z ciebie party pooper. No wiesz co, SMA? Dobra, SMA taki łotr, <laughs> nie chciał się integrować z DAOSHIFU. Co za gość, co za gość, a tak dobrze im szło. Dobra, grupa dojechała do biblioteki w mieście, która jest w większości spalona. SMA znalazł pojedynczą książkę, która nie jakoś specjalnie nie jest zniszczona przez płomienie. Co to za książka? Gigantyczny poradnik napraw, książka samopomocy pozytywnej i rymowanka dla dzieci. Dobra, weźmiemy sobie podręcznik do napraw. Zdolności mechanikowania i dubania w samochodzie SMA zostały zwiększone, super. Dobra. DAOSHIFU, jeżeli... Co? Jeżeli... <laughs> Porada życiowa DAOSHIFU. Lifehack DAOSHIFU! Jeżeli obwiążesz sobie palec sznurkiem, twój palec stanie się fioletowy. <laughs> Ale dobrze, bo to SMA by powiedział, że nie wiedział o tym. Dobra, szpiegujemy miasto z dystansu. Jest troszkę więcej nieżywych niż zazwyczaj, ale jest też dość wcześnie. W związku z tym nie powinno być tak źle, przynajmniej na początku. Rozmiar hordy średni, znowu są opieszali, jest poranek. I zauważamy albo aptekę, albo salon z grami. Pójdziemy do apteki, bo tam być może będzie więcej jakichś towarów, apteczek w sensie, więc może jakieś ketonale zajumamy, albo jakieś kwasy, czy też sudafed, żeby mieć dobre wiksy. Zobaczymy. Dobra. Widzę, że tutaj nawet jest kawałek dzielnicy, więc będziemy znowu plądrować domki. Small Grains Drugs. Dobra, lecimy zobaczyć może medyczne marihuaniny. Chyba aptekarza znalazłem właśnie. Dobra, lecimy tam do Oszywu. Po co ty ich tam orasz? Dobra, weź tutaj koszyk na laczki z Lidla. A! Oj, kurczaki! Dotknął mnie, fuj. Dobra, plus 1 zdrówka, tu jeszcze chyba mam jakieś bandaże ekstra, jeszcze jedna apteczka, tutaj panie leżeć proszę. Okej, dobra, dużo medykamentów, mamy 3 apteczki, nieźle. Myślałem, że jeszcze jakieś jedzenie może znajdziemy, ale widzę, że tutaj nikt nie gustował w drugim śniadaniu do pracy. Może jakiś dom będzie jeszcze dostępny, zerknijmy do tyłu. Czy dzielnica jest tak rozległa? O, jest jakiś dom, super. Chyba nawet drugi jest, o, widzę, że nawet 4 pokoje, więc całkiem nieźle rozbudowana willa. Dobra, w łazience pewnie jakaś apteczka jeszcze jedna, tak jest. I w kibelku paliwko, jeden, okej. Ty, DAOSHIFU się zgubił. O nie! O nie, zepsuła mi się broń! O nie, a nie mamy jakiejś innej! O mój Boże! Szybko! Szybko, bierz tutaj kość, będziemy mieli strupa. Nie, nie mamy kości strupa, bierzemy drugiego jeszcze, spróbujemy go rozwalić.
Pięknie, jest kosz. Dobra, chociaż to, chociaż tyle. Musimy się skupić na znalezieniu jakiegoś oręża. Dobra, mamy plus jednego hamburgera, jedzenie. Dobra, jest znowu jakieś ammo, tylko... O, jest pistolet! Super! Ekstra. Chyba z szafki go wyciągnąłem, albo koło szafki leżał. Jezu, DAOSHIFU, ale żeś się zrobił jak czerwony jak burak. Idziemy! Idziemy! O nie! DAOSHIFU, nie! Nie, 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 bo DAOSHIFU jest czerwony, już mu stamina spadła, mniej macha toporkiem. No widzisz, tyle żeś machał, że aż się zmęczyłeś w końcu, synek. Nie trzeba było tyle ćwiczeń brać. Trzeba było grać w tego golfa. SMA widzę, że dobrze, że zgubił tą piłeczkę, bo to w ogóle jakieś tak trochę ci nie leci tutaj z staminą. Dobra, mamy miotłę, będziemy zamiatać też trochę miasta. Okej, czy coś tu jest? Jeszcze jeden dom mamy. DAOSHIFU w międzyczasie odpoczął. Dobra, purpura mu zeszła, widzicie, to pewnie zawiązał sobie szyję sznurkiem. Nie wiem, czy wiesz, DAOSHIFU, ale jak sobie zawiążesz szyję sznurkiem, to też się robi pomarańczowo. Właśnie
W mózgu.
nie rób tego więcej! Lecimy, weźmiemy krzesło. Dobra, z krzesłem to będziemy trochę więcej, nasza broń wytrzyma wtedy. Ej, kurczę. Otwieraj te drzwi. Okej, mamy tu jakieś szafki. W ogóle jakieś mało zombiaków, dobrze. W sumie nie powinienem się dziwić, tylko raczej radować. Dwie apteczki dla nas. Pięknie. Wpadamy do drugiego pomieszczenia. Nie, tu same krzesła. Trochę jak jakaś wystawka z Ikei. Dobra, nic tutaj ciekawego nie ma. Dobra, rozwaliłem coś. O, dobra, ale mamy deskę jeszcze. Więc spoko. Rozwalając meble, dostałem deskę, ekstra, plus 3 hamburgery. Plus 5 do nabojów. Jeszcze jakieś jedzenie. Dobra, dobra nasza. Dobra nasza, bo już wiemy, że jedzenie stało się w czasie apokaliptycznej zagłady zombie walutą, więc jeżeli trafimy na jakichś dostawców różnych dziwnych gadżetów, będziemy mieli szansę na to, żeby się z nimi powymieniać, jeżeli będziemy mieli dużo, nie Pokemonów, tylko dużo jedzenia w kabzie. Dobra, lecimy tędy. Dobra, coś tutaj spróbowałem poradzić, udało się. Jezu, udało się, nie! Nie, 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 dobrze. Udało się. Było blisko, było blisko. Jezu, jaki czerwony znowu jest. Szybko wsiadaj, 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 DAOSHIFU, wsiadaj! Odpalaj! Tak, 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 szybko, szybko! O, bo przyszły i zaczęły mi opony zmieniać. 6 jedzenia, 1 paliwka, 7 apteczek, 18 ammo do pistoletu i 12 do strzelby. Nieźle, nieźle. Myślę, że gustownie. Lecimy dalej. Lecimy dalej. DAOSHIFU shot placement is crucial for making our ammo last. To tak, ja wiem, że dobre celowanie pozwoli nam zakonserwować więcej amunicji. Minus 4 jedzenia, skampiliśmy koło drogi, spoko, nikt nas nie zaczepił. Rano spotykamy łosia, który jest na zewnątrz obozu. Łoś jest zraniony. Spróbujemy go znowu wyleczyć. O, SMA! SMA! Poszedł go leczyć, ale SMA! Nie! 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 SMA! <laughs> Nie znał się na leczeniu łosi! Przecież ja myślałem, że to jest podstawowa zdolność każdego chirurga, wiedzieć. Nie, oni ćwiczą? Operacji na łosiach? Łoś wyśliznął się i mocno kopnął SMA i SMA umarł.
Jednak SMA nie byłeś dobrym chirurgiem. To dlatego zgubiłeś tą kuleczkę, piłeczkę. O mój Boże, już żeśmy stracili jedną osobę. O nie, DaoShifu! DaoShifu leci sam w takim razie. Kontynuujemy naszą podróż. DaoShifu znalazł sklep. Jest dużo manekinów w środku, ledwo widocznych w ciemnościach. Cały sklep wygląda jakoś specjalnie creepy. Może jest coś jeszcze w środku. No wejdź, DaoShifu, do środka. DaoShifu wchodzi do ciemnego i mrocznego sklepu. Zazwyczaj jego zazwyczajowe uczucie paranoi uderza go z podwojoną siłą. Dostaje, super się wystraszył. DaoShifu widzi małą mysz i zaczyna krzyczeć. Skrzeczy jak jakiś youtuber! <laughs> O mój Boże! What the fuck? What the fuck? To jest mała mysz! What the fuck? DaoShifu. Morale spadły, ale jedzie, żyje jeszcze. O nie, samochód to jest jak tykająca bomba zegarowa, ale no przecież nawet nie dymi. Dobra, na zewnątrz Kanady... O, spotkaliśmy właśnie traderów, bo na zewnątrz Kanady tam ludzie angażują się w wymianę. Mamy 8 jedzenia, ale wejdziemy, bo już czasami omijałem tych kamperów, a da się czasami wymienić nie tylko jedzenie, ale czasami na przykład paliwo. Widzę, że tutaj chyba jacyś poprzedni podróżnicy. Syriusz i Dziobak. DaoShifu, dobra, tutaj chcą jedzenie, 5 jedzenia chcą, ale co ona chciała ode mnie? Czekajcie, co ona chciała, co ona oferuje? 6 rifle ammo, nie, to ja amunicji nie potrzebuję od was, no to słaby traderzy. Jak oni... <laughs> Zaklaksoniłem se, ale jedziemy dalej w takim razie. No jedź, jedź! DaoShifu, pędzimy. 51 paliwka, 8 jedzenia, spoko, to jeszcze mamy jakieś szanse. DaoShifu znalazł innego jakiegoś podróżniczego, nazywa się Manny. Manny chce tutaj do nas dołączyć. DaoShifu rozważa benefity z jego podróży samotnego wilka. Czy rekrutujemy Maniego? Nie no, weźmiemy Maniego, zawsze to dwa ciała, <laughs> które można podłożyć zombiakom. Albo DaoShifu, albo Maniego. Nie no, DaoShifu myślę, że jest dobrym człowiekiem i weźmy kolegę. Minus 10 paliwka, więc ciśniemy. Brakuje nam paliwa. O nie! O nie, wjechaliśmy w jakieś grząskie piaski. O nie! Horda nas atakuje! Bardzo duża horda, 0,7 godziny, czyli ile to jest? 50 minut musimy wytrzymać? O mój Boże, bo nasze auto zagrzebało się w piachu i nie jesteśmy w stanie wyjechać. Spróbujemy przetrwać. Jezu, DaoShifu ma tylko i wyłącznie siekierkę. A co ma Manny? Manny ma tylko kij baseballowy. <laughs> Duże szanse mamy. Duże. Spokojnie, spokojnie, spróbujemy coś sprowokować. Dobra, wystarczy wytrzymać. 13 dni do Kanady nas dzieli. Jezu, Manny. Manny, nie daj się otoczyć, nie daj się otoczyć, biegaj cały czas, biegaj! DaoShifu, panie profesorze, lecimy. Nie, Manny, ty już jesteś czerwony znowu, walik z bagiety! Tak, ja wiem, że taki baseballowy... Manny, chodź tu szybko! Toruję drogę! Z aksa im!
Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę wytrzymaj. 9:40. Czyjeś płuco! Dawaj, Manny, nie zatrzymuj się, nie prowokuj, nie patrz im prosto w oczy. Lecimy, zakreślamy okręgi w polu kukurydzy. Pięknie, pięknie, dawaj, dajesz, wytrzymamy to. Nie, Manny, nie! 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 O mój Boże, nie! Żałuję wszystkiego, nie! To był... Chyba nigdy tak krótko nikogo nie miałem w swojej eskapadzie do Kanady. O mój Boże! Lecimy! <laughs> O Jezu, jeszcze paliwa nie mamy. 5 zombiaków żeśmy ukrócili. DAOSHIFU, dajesz! Może znajdziemy szybko jakąś nową furę! O, tak, możemy przejeżdżać to auto, gdyby nie to, że nie mamy paliwa, 20 litrów tylko! O Jezu, czuję się zainspirowany, co dostajemy medical fitness shooting. Nie, morale podwyższymy jakąś randomową zdolność. Cieszę się, że nie został zjedzony. Dobra, jego twardość jest hardy teraz, son of a bitch, DAOSHIFU! 10 paliwka, Jezus, 11 zostało mu. Jest późno, nie ma jakiegoś lepszego schronienia do kampu. Pojedyncze zombiaki łażą dookoła gdzieś w oddali i jeden może zakraść się do DAOSHIFU, kiedy śpi. Kto powinien zostać na szychcie? Kurczę, nie wiem, czy lepszy jest DAOSHIFU niewyspany, czy nieżywy. Trudna decyzja, bo nie wiem, co się może stać, kiedy zaśniemy. Zwłaszcza jeżeli śpi jak trup. <laughs> No nie no, kimaj, kimaj DAOSHIFU. DAOSHIFU jest ranny, o nie! Nie! Obudził się, kiedy robili mu malinki i zjadali mu stopę! O mój Boże! Nie! Nie mógł się wydostać, bo był sam! Nie! Szybko DAOSHIFU, wylecz się, tak! Tak! Jest straszny w tym, nie wyleczył się! Jest straszna kiepsizna z DAOSHIFU, w ogóle nie był chirurgiem. Tęsknimy, SMA. Jezu! DAOSHIFU ma przeczucie, że podróż do Kanady to strata czasu. Jezu, leci jakimś długim odcinkiem drogi, nie ma żadnych zagrożeń w oddali, ale nie ma też nic ciekawego. 6 jedzenia zostało. DAOSHIFU znalazł nieoczekiwanie kogoś, z kim może pohandlować, a mamy tylko 6 paliwka. Ten chce jedzenie, to nie, czy 6 jedzenia, to nie, bo DAOSHIFU będziesz głodny. Kurde, ale dobrze, przynajmniej stopy masz na swoim miejscu. O, o. O, odpaliło, uff. Już myślałem, że będziemy musieli porzucić auto. Ale co z tego, skoro mamy tylko litr paliwa? O nie! <laughs> O nie, zjadł surowe jedzenie z puszki, zimne jeszcze. No, znaleźliśmy jakiś sklep. Sklep z warzywami. Idziemy, milk slag już po południu. Dobra, idziemy na zakupy. O Chryste, panie, DAOSHIFU, damy radę, jesteś sam, co prawda. Szybko jakimś koszykiem weźmiemy. Jakiś koszyk weźmiemy DAOSHIFU, no trudno. Może będzie jakieś paliwko. No, kto wie, może to jakiś taki market uniwersalny.
Dobra, tam ktoś wyszedł, jakiś zadowolony. O, co to jest? Bier, jedzenie, dobra, jedzenie. Dobra, spróbujemy to koszykami, będziemy zasuwać jak Tom Hanks w terminalu. Jak Tom Hanks! DAOSHIFU jesteś, jak Tom Hanks! Dobra, tam dużo rzeczy na półkach. O Jezu, tu nikogo nie ma, tylko zombiaki. W kibelku nic żeśmy nie znaleźli. Jezus Maria, jaki wielki zombiak. O Chryste Panie! Dobra, jedno jedzenie. Tu samo jedzenie jest tylko. Ja liczyłem na jakieś paliwo mimo wszystko. Jo, jest jakiś tasak jeszcze do mięsa, to weźmiemy, bo to zawsze jakieś ammo i nóż kuchenny. Dobra. 7 naboi do shotguna. O! Jeden hamburger, jedno jedzenie, dobra, weź tutaj jakiegoś zadowolonego kupca. Dobra, co tu jest ciekawego? Zupełnie nic! Nie ma jakiegoś dalszego przejścia? Nie, absolutnie nie. Jesteśmy w ciemnej i mrocznej. O Jezu, tu jest jeszcze jakaś szafka. Dobra, pójdziemy naokoło taktycznie. A, DAOSHIFU, mózg stratega. 10 ammo do pistoletu. Dobra, to ta broczy krwią, niech tam se broczy. O Jezu, o Jezu, ile jedzenia. Ja cię sunę, bierz tu jeszcze jakieś skrzynki, otwieraj case'y. O, jakieś bagiety zostały, kawałki drewna, znowu jakiś zadowolony sprzęt, to chyba ktoś na szychcie zasnął. Uderzyliśmy trupkami. Dobra, lecimy, tam coś mrugało, to jeszcze jedzenie. No nic, bez paliwa, ale z jedzeniem, może się uda. O kurczę, gdybyśmy teraz trafili na kogoś, z kim moglibyśmy podilować, ale nie, bo tylko 10 jedzenia to w sumie też nie za wiele. Ale absolutnie nie mamy w ogóle zero. O, budzik mi się włączył, gdybym zasnął grając. Ale już go wyłączyłem. Jedziemy dalej. Odpal, odpal jeszcze! O Jezu, odpal! Odpal! Odpal, proszę cię, odpal! DAOSHIFU, nie umieraj w tym aucie, odpal szybko, jedź! <laughs> Udało się, 10 jedzenia, 10 ammo i 12 do strzelby. O nie! Skończyło się paliwo. To w ogóle nie jest dobra prognoza! O nie. O nie. DAOSHIFU jest nastawiony na teraz bez samochodu na bandytów. Są 6 jedzenia, DAOSHIFU się tego spodziewał. DAOSHIFU się tego spodziewał, DAOSHIFU wiedział, że będą bandyci, zanim oni się pojawili. DAOSHIFU przewidział zasadzkę, więc ustawił swoje plany, zanim pojawili się jeszcze bandyci. Biegnie szybko, jak tylko bandyci zaczynają wysnuwać żądania. Kiedy bandyci go ścigają, potykają się o gałęzie i krzaki, które zostawił DAOSHIFU na ścieżce. Kurde, DAOSHIFU, jesteś znakomitym survivalistą. Bergyry z DAOSHIFU! Od ciebie się uczył na pewno. Jezu, morale mu jeszcze dźwignąłem. O nie! DAOSHIFU został skanapkowany przez hordę zombiaków, kiedy był na jakiejś wyboistej, wzniesionej drodze. Bez samochodu jedyną drogą ucieczką było skakanie i modlenie się o najlepsze. Upadek był bolesny, ale przynajmniej nieśmiertelny. Uff, lecimy, jeszcze żyjemy. O mój Boże, DAOSHIFU znalazł drugą drogę z opuszczonych samochodów i zombiaki, które może kiedyś je byli jego właścicielami. To znaczy nie DAOSHIFU, tylko samochodów. Musi być dużo paliwka w bakach i może być jeszcze jakieś auto. Jest jeszcze szansa! Cień szansy się pojawił właśnie! Może być jakieś auto, które działo. Dobra, szukamy jakiegoś dobrego samochodu. O Jezus, ale nie mamy za dużo energii. Musimy się rozglądać za błyskającymi samochodami ze względu na to, żeby wyciągnąć paliwka. Tu jakieś samochody policyjne, tu jakieś opuszczone samochody osobowe. Kurde, żaden... Jest tutaj coś, tu, spuszczaj paliwo. Nie, to hamburgery znaleźliśmy. Dobra, dobra. DAOSHIFU, Boże, wyglądasz jak profesor, jesteś znakomitym profesorem. Van. O Jezu, nic tu nie ma. Nic tu nie ma, wszystkie auta są puste, tam jest radiowóz, a tu jakiś trupek widzę się czai. Zaoraliśmy, dobra, spuszczaj paliwo, pięknie. Ale masz płuca, ale obessałeś tą rurkę, 19 litrów paliwa, znakomicie. Znakomicie. Tu nic nie ma, o mój Boże, o mój Boże. Leć! Leć! Leć jak wiatr, mknij! Mknij, dobra, jeszcze 26 galonów, czy tam litrów, litrów. A! Nie dotykaj mnie, son of a bitch. Jezu, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. O, good food! Jezus Maria, jakiś... Jezu, jeszcze jakieś paliwo! Zaryzykujemy! A, piszczę jak jakikolwiek youtuber! A! What the fuck? What the fuck? No wcale nie aż tak bardzo, ale mamy auto! Mamy auto DAOSHIFU! Ratowani auto! Jezus Maria, Family Frost, rozsypały nam się lody! Jeden jedzenia, 70 litrów paliwa! 70! Jedna apteczka, super, jedziemy! Ja, ale tempo. <laughs> Też szybciej szedł na nogach! <laughs> Dzwoni mi telefon. Cięcie! Wow, wy to tak macie dobrze, bo nie musicie gadać przez telefony, ja musiałem, więc chwila minęła, ale już jestem. DAOSHIFU, pogoda jest szara i jakaś obwisła i naprawdę powoduje, że DAOSHIFU ma lekką depresję. Nie ma nikogo, żeby mu ponarzekać, więc morale mu spadły. Ale mamy przynajmniej wóz, DAOSHIFU, mamy wóz pełen lodów. Wycieńczony po drugiej podróży DAOSHIFU wygląda jakiegoś miejsca do kampowania, do obozu i zasypia zaraz potem. DAOSHIFU zjadł spoko posiłek, dwa jedzenia żeśmy stracili, morale. O nie, co się stało? Próbował się leczyć i co się stało? Zabił się! Nie! DAOSHIFU, nie! Jakie to jest straszne! DAOSHIFU, czemu jak jesteś straszny w podawaniu sobie medykamentów? Coś ty zrobił! Ja nie wiem! Przecież śledzione miałeś trzymać w środku! Zginął, próbując się leczyć.
Nasza podróż dobiegła końca. Do diaska! Moi drodzy, jestem Nitek, to było Death Road to Canada. W rolach głównych dzisiejszej podróży wystąpił DAOSHIFU i SMA. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że zgłosiliście się lub nie do udziału w tej wyprawie. Ja jestem Nitek, to są moi widzowie z hitbox.tv/nitek, gdzie urządzam streamy. Fajne linki są pod filmikiem, gdzie was serdecznie oczywiście zapraszam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście symboliczne fapkowanie w górę i subskrypcje, jeżeli chcecie być na bieżąco. Fajnie będzie, jeżeli nie, no to dislike'ujcie i unsubujcie. Zdarza się. Jeżeli chcecie wziąć udział w kolejnej wyprawie, dajcie znać, wpisujcie miasta! Nie, no miasta nie, ale dajcie znać, że chcecie być w kolejnej wyprawie. Może komuś się w końcu uda. Ale to był fest niefart. A nie! Szkoda, ale myślę, że w koniec końców fajnie wyszło. W związku z tym, jeżeli kiedyś będziecie mieli okazję zagrać Firewatcha po jakiejś promocji na przykład, albo zapomnieliście o tym, że mieliście go sobie kupić, zachęcam was do tego gorąco i jeżeli będziecie już w niego grać, pamiętajcie, żeby do niego siąść i wstać, kiedy obejrzycie napisy końcowe. Wtedy robi największe wrażenie. Nie popełniajcie błędu, jeżeli chodzi o takie krótsze gry, żeby odchodzić gdzieś w samym środku, bo to strasznie wybija klimat, czego ja na szczęście ustrzegłem się.